Środa, 2 października, Marta Padiuczenko, zapraszam na Magazyn Miejski. A w dzisiejszym serwisie? Dzień otwarty krok za krokiem. Od Horodła do Horodła. Druga rocznica Rewii. Zespół Niepublicznych Szkół Specjalnych Krok za Krokiem w Zamościu zaprosił wszystkich zainteresowanych na dzień otwarty.
Już od 2 lat 2 października obchodzimy Światowy Dzień Mózgowego Porażenia Dziecięcego. Szacuje się, że takich osób żyje w Polsce około 25 tysięcy. Mózgowe porażenie dziecięce to zespół zaburzeń ruchu i postawy, które zostały spowodowane trwałym, choć niepostępującym uszkodzeniem lub zakłóceniem rozwoju centralnego układu nerwowego.
Może ten mózg być uszkodzony w czasie ciąży, kiedy człowiek jest płodem i tak się dzieje najczęściej. To jest najczęstsza przyczyna i czas, kiedy dochodzi do porażenia mózgowego, ale także w czasie porodu lub zaraz po. Z porażeniem mózgowym łączy się również to, że te dzieci mają problemy z mową, znaczny ich odsetek, mają też problemy intelektualne, nie wszystkie. Połowa z nich ma normę intelektualną, a niektóre mogą kończyć studia i normalnie pracować. Na pierwszy rzut oka widzimy, że te dzieci mają porażenie, czyli mają problemy z poruszaniem się. Ale właśnie to, że tak wiele innych jeszcze mają problemów, muszą być traktowane inaczej niż dzieci z taką prostą niepełnosprawnością ruchową. Jeżeli są w szkołach masowych, muszą dostawać bardzo wielkie wsparcie, muszą mieć dodatkowe zajęcia w różnych obszarach, w tych, których mają problemy. Więc często przy dużych niepełnosprawnościach u tych dzieci szkoła masowa nie jest najlepszym miejscem dla nich. Z kolei polskie szkoły specjalne są przeznaczone dla dzieci z upośledzeniem umysłowym, a tam nie zawsze w porażeniu jest upośledzenie, więc te dzieci, jeżeli trafiają do tych szkół, znowu mają problem, bo znajdują się w miejscu nie dla nich. I to jest właśnie to, że trzeba mówić o tym porażeniu, żeby ludzie bardziej rozumieli, że to jest taki zespół objawów niepostępujących, trwałego uszkodzenia mózgu. Można tym dzieciom pomóc, można je usprawnić, można je przygotować do życia, ale trzeba wiedzieć jak i my się właśnie tym zajmujemy.
W Zamościu oazą m.in. dla osób z dziecięcym porażeniem mózgowym jest zespół niepublicznych szkół specjalnych Krok za Krokiem. W skład zespołu wchodzą niepubliczne przedszkole specjalne, niepubliczna szkoła podstawowa, niepubliczne gimnazjum i niepubliczna szkoła specjalna przysposabiająca do pracy. Z okazji Światowego Dnia Osób z Mózgowym Porażeniem Dziecięcym placówka zorganizowała dzień otwarty.
Dzisiaj będą wspólne zajęcia, teraz są takie zajęcia wspólne integracyjne, zabawy z chustą. Potem dzieci będą rywalizować wspólnie na zawodach sportowych. Jest taki sport, nazywa się boccia, sport dla każdego. Będą też miały okazję pojeździć na wózkach elektrycznych, aktywnych. Mamy tu też taką salę stymulacji wielozmysłowej z łóżkiem wodnym, z różnymi światełkami. Dzieci też będą mogły się tam wspólnie pobawić. Myślę, że ten czas spędzony wspólnie na takiej radosnej zabawie będzie fajnym przeżyciem dla obu stron.
Była to okazja do zwiedzenia szkoły, wspólnej zabawy, gry w boccię, zabawy w sali stymulacji wielozmysłowej, jazdy na wózku elektrycznym i aktywnym oraz rozmów za pomocą książki do komunikacji i komunikatora.
W Muzeum Zamojskim można oglądać historyczną wystawę zatytułowaną Od Horodła do Horodła.
Akt potwierdzenia przez Zygmunta Augusta Unii Lubelskiej z 1569 roku oraz kopia Unii Horodelskiej wykonana w 1529 roku, a także przedstawione w multimedialnej formie malowidła rusko-bizantyjskie z XV wieku z kaplicy Świętej Trójcy w Lublinie to tylko niektóre muzealia, jakie zaprezentowane zostały podczas wystawy Od Horodła do Horodła – Unia Horodelska, dzieje i pamięć, organizowanej przez Muzeum Historii Polski i Muzeum Zamojskie w Zamościu. Wystawa z okazji 600-lecia Unii Polsko-Litewskiej w Horodle została otwarta 28 września w Muzeum Zamojskim i potrwa do 30 listopada. Ekspozycja porusza dwa główne wątki tematyczne. Pierwszy dotyczy Unii Polsko-Litewskich z 1385 do 1569 roku, ze szczególnym zwróceniem uwagi na Unię Horodelską z 1413 roku. Drugi jest poświęcony miejscu, jakie w świadomości historycznej Polaków zajmowała i zajmuje Unia Horodelska i inne unie polsko-litewskie, czego przejawem były m.in. uroczyste jubileusze tych wydarzeń obchodzone od XIX do początków XXI wieku. W okresie zaborów pamięć o polsko-litewskich uniach stanowiła dla wielu Polaków fundament programu odbudowy niepodległej państwowości. Obecnie państwa narodowe Polska, Litwa, Ukraina i Białoruś, które powstały na ziemiach dawnej Rzeczpospolitej w różnym stopniu i często z poważnymi zastrzeżeniami, odwołują się do wspólnego dziedzictwa. Jednak idea Federacji Wolnych i Równych Narodów, istotna dla kształtowania się Rzeczpospolitej, powraca w rozmaitych koncepcjach integracyjnych, w tym w projekcie Unii Europejskiej. Na wystawie w Zamościu zaprezentowane są zarówno bezcenne dokumenty Unii z przełomu średniowiecza i epoki nowożytnej, jak i obiekty z XIX i XX wieku ukazujące wagę Horodła 1413 Jako ważnego miejsca na mapie pamięci Polaków. Obok muzealiów z polskich instytucji pokazane są także eksponaty wypożyczone z Ukrainy specjalnie na tę wystawę. Otwarciu wystawy w Zamościu towarzyszyła międzynarodowa konferencja naukowa pod tytułem Unia w Horodle na tle stosunków polsko-litewskich od Krewa do zaręczenia wzajemnego obojga narodów. Inicjatorem i głównym organizatorem konferencji było Stowarzyszenie Potomków Sejmu Wielkiego.
Galeria handlowa Rewia Park świętowała drugą rocznicę otwarcia.
Koncerty, konkursy, gry, zabawy, konsultacje kosmetyczne i dietetyczne, czesanie psów i kotów furminatorem, koronacje Miss Rewi Park, nauka tańca zumba, badanie włosa i skóry, pokazy mody to tylko niektóre atrakcje przygotowane przez Galerię Handlową Rewia Park w Zamościu z okazji drugiej rocznicy otwarcia centrum.
Te 2 lata z jednej strony były trudne, bo akurat wiadomo, był to okres spowolnienia rynkowego, ale mimo to Rewia sukcesywnie z miesiąca na miesiąc się rozkręca, przybywa klientów, przybywa dzierżawców też. I no, dzisiaj jest bardzo duży skok, że tak powiem, bo 1000 metrów powierzchni otworzyliśmy jednego dnia, mam na myśli fitness.
Niespodzianki dla swoich klientów przygotowały także sklepy mieszczące się w galerii Rewia Park.
My przygotowaliśmy specjalny rabat urodzinowy 20% na wszystkie produkty. Dodatkowo każdy klient otrzyma od nas dodatkowe gadżety, prezenty.
Nową atrakcją w galerii Rewia Park jest Fitness Platinum, zajmujące 1000 m2. Widzów zabawiała agencja artystyczna Kapital.
To już wszystkie informacje przygotowane dla Państwa. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.